Witam, witam ponownie. Taki jest mój Surge. Jak widzicie. Dobra. Mam też taki Leona. Kiełka. Mortisa. I kończę już karnet zadymiarski. O, są. Dobra. Tak jest mój znaczek, jak widzicie. Klub Piggy Alfa dwukropek Pony. Zapraszam. Zapraszam do mojego klubu. Dobra. No. Pierwsze co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i lecimy.
Party time!
Dobra. Jedną wielką górę zagłamy. I no i no dobra, jak będę bossem.
Somebody call for Surge!
Ale bam. Bam. Oh boy, oh boy.
Protect and Surge!
Protector at Surge. Ale ciekawi mnie, dlaczego ten. Dobra, lecimy. Trrr. Ty, cofnął się. Ja mam chęć. Jest. Nawet go nie możemy ten robić. Bam, bam, bam. Dobra. YouTuberzy mają najczęściej szczęście, jak wiecie o tym. Mam nadzieję, że o tym wiecie. Mają szczęście. Ale wczoraj mam siódemkę. Może nagram, jak ten wbijam cały karnet zadymiarski. Robiłem taką no rzecz. I ten. Dobra. To się żegnamy. Pa, pa.